Jak mieć lepszą pracę? To jest kolejne nagranie z tego cyklu. Pierwsze było o tym, jak zmienić siebie, drugie o tym, jak zmienić innych, trzecie o tym, jak zmienić pracę. A dzisiaj od ogółu przechodzimy do szczegółu, konkretne, szczególne zagadnienie, taka sytuacja, w której ktoś chce się przebranżowić, a w ofertach pojawia się wymagane doświadczenie. To jest sytuacja bardzo częsta i sytuacja, która wymaga, ponieważ nie mamy tego doświadczenia na danym stanowisku, więc sytuacja, która wymaga pewnego innego spojrzenia. Pierwsza bardzo ważna rzecz i ona też, ta zasada sprawdza się w wielu dziedzinach naszego życia. Zanim będziemy zrozumieni, zanim ktoś nas zrozumie, to najpierw my spróbujmy zrozumieć innych, spróbujmy zrozumieć tą drugą stronę i wtedy łatwiej będzie, żeby ona zrozumiała nas. Ja nie mówię, że to jest gwarancja, ale to jest zasada, która naprawdę wielokrotnie pokazała rację bytu. Jak to zrobić? Tu w konkretnej sytuacji, jeśli szukamy pracy, spróbuj spojrzeć na całe zagadnienie od strony pracodawcy. Co tak naprawdę, nie patrz od swojej strony, że nie mam doświadczenia na tym stanowisku, no to już nie mogę złożyć, albo wiadomo, że mnie odrzucą. Bardzo możliwe, że tak będzie. W wielu sytuacjach ktoś szuka osoby z doświadczeniem, patrzy schematycznie, patrzy tylko w ten sposób, ok, na tym stanowisku nie ma doświadczenia, to odpada, to odpada, to odpada. Tak może być, początki często są trudne, ale patrząc od strony pracodawcy jest większa szansa, że kiedy Ty zrozumiesz jego, to łatwiej będzie Ci też do niego trafić. Co dla pracodawcy oznacza doświadczenie? Czego tak naprawdę oczekuje pracodawca, kiedy pisze wymagane doświadczenie? Doświadczenie to bardzo często umiejętności. Doświadczenie równa się umiejętności. Pracodawcy potrzebne są konkretne umiejętności, efektywność, skuteczność, żeby jeśli zatrudnia pracownika, potrzebuje konkretnych efektów, które przekładają się na konkretne inne rzeczy, które on może po prostu sprzedać. Przez to będzie przychód, który też ma wpływ na to, żeby mieć pracowników, czyli potrzebujemy takiego pracownika, który zarobi na siebie. Jak patrzymy na wymóg doświadczenia pod tym kątem, to już troszeczkę zmienia się sytuacja. Bo teraz pytanie pojawia się takie, czy masz umiejętności, których wymaga pracodawca? Czy na tym stanowisku rzeczywiście masz takie umiejętności, które potrzebne są na tym stanowisku? Czy zrobisz dobrze swoją pracę? I bardzo często jest tak, że ktoś, kto się przebranżawia, to już jest osoba, która ma jakieś też doświadczenie życiowe, która Bardzo często ludzie przygotowują się do tego przez dłuższy czas, więc gdzieś zdobyli jakieś doświadczenie. Tak może być na przykład w sytuacji, kiedy jest nauczyciel, który chce wyjść ze szkoły takiej, w której pracował jako pracodawca, pracownik, a chciałby teraz założyć własną firmę, na przykład szkoleniową, albo skończył jakieś studia podyplomowe, czy jakieś kursy, jakieś szkolenia, chciałby być coachem, doradcą, konsultantem, robić rzeczy, też uczyć, ale może troszeczkę w innej branży, jakby robić troszeczkę inne rzeczy, do innych klientów trafiać, żeby to nie byli uczniowie, tylko żeby to były inne już dorosłe osoby w jakiejś może konkretnej branży, może mniej konkretnej, no mniejsza o to. Ma jakieś umiejętności, zdobył konkretną wiedzę, miał praktyki, bo może się okazać, że ta osoba już od lat prowadzi rozmowy, w których doradza i to były rozmowy z rodzicami, to były rozmowy, w których pomagał swoim czy pomagała swoim przyjaciołom, znajomym, czyli ma umiejętności, których jest pewna, ale nie może wykazać ich jako doświadczenia na danym stanowisku. Co można w takiej sytuacji zrobić? W tej sytuacji można, jeśli jest czas, jeśli jest też to jakby do uzyskania, to można poprosić o opinię tych osób, które już są zadowolonymi klientami. Nieważne, że one nie płaciły. Ważne jest to, że pomoc była skuteczna. Skupiamy się na tym, że umiejętności przynoszą określony, oczekiwany skutek, czyli pomoc skuteczna, możemy zebrać te opinie. Może to była praca wolontariacka. Czasami są takie fundacje, jakieś stowarzyszenia, czasami kościoły, w których przez lata też nabywaliśmy doświadczenia, umiejętności, które mogłyby nam dać taką opinię o nas, które mogłyby poświadczyć, że mamy konkretną umiejętność. Jeśli wcześniej nie pracowaliśmy w takim miejscu, nie byliśmy gdzieś tam wolontariuszami, to możemy rozpocząć taką praktykę. Warto też wtedy sobie sprawdzić tą ustawę o wolontariacie, jakie tam są zasady i może w ten sposób uzyskać właśnie takie potwierdzenie, że dane umiejętności posiadamy. Więc pierwsze co, to popatrzeć na to, co już mamy pod kątem umiejętności skuteczności, bo w ten sposób patrzy na daną sytuację pracodawca. Druga rzecz, to jest rzecz bardzo istotna, to jest takie stanięcie w prawdzie. I mówię to od dwóch stron.
Jedna sytuacja jest taka, kiedy chowamy się gdzieś tam za naszymi lękami i no nie będę składać już tych, widocznie to nie jest dla mnie, może to lepiej się wycofać, bo chyba ja nie mam takich umiejętności i nigdy nie zdobędę, jak to zrobić, żeby mieć doświadczenie, bez doświadczenia, więc jakby chowanie się za tymi lękami też wymaga stanięcia w prawdzie i przyznania się, mam konkretne umiejętności. Robiłam to przez lata, nieważne, że za to nie płacono, ja wykazałam, że te umiejętności mam. Tak? To jest jedna sytuacja. I druga, czy rzeczywiście te umiejętności posiadam? Czy mi się wydaje, że posiadam? Nie mówię tego jakby od takiej złej strony, mówię to w ten sposób. Czasami mamy wiedzę na jakiś temat, wiemy o czymś, ale to jeszcze nie znaczy, że potrafimy to zrobić. I na przykład może być taka sytuacja. Ktoś pracował w innym zawodzie, teraz chciałby być grafikiem komputerowym. Potrafi zrobić jakieś proste grafiki, ale w wymaganiach, gdzieś tam patrzy na wymagania, jeśli chodzi o podjęcie nowej pracy, jest napisane jakieś konkretne programy. Ta osoba potrafi obsługiwać się jednym programem, a potrzebne są jakieś tam jeszcze inne. Więc tu jest konkretna sytuacja, w której wiemy, że potrzebujemy zdobyć umiejętność posługiwania się innymi programami, tak? I nie ma możliwości, żeby wykazać umiejętność, jeśli jej nie mamy, więc potrzebujemy ją zdobyć. To jest naturalna droga. Ja kiedy zaczynałam wchodzić w branżę szkoleniową, kiedy otworzyliśmy naszą pierwszą firmę, kiedy po prostu nie miałam doświadczenia, ale wiedziałam też, że mam jakąś wiedzę, a nie mam umiejętności, praktycznych umiejętności zastosowania tej wiedzy, to pierwszy etap jest taki, że uczyłam się od kogoś, kto tą wiedzę, umiejętności ma. To też jest ważny aspekt, żeby wykazać, pokazać, od kogo się uczyłeś, od kogo się uczyłaś, gdzie zdobyłaś te umiejętności. To też dużo pokazuje. Więc uczestniczyłam w szkoleniach, przysłuchując się, jak prowadzi te szkolenia Andrzej. Czasami słuchałam trzeci, czwarty czy piąty raz tego samego. Wydawałoby się, że tego samego, a tak naprawdę za każdym razem rozumiałam więcej. Później po tym szkoleniu mogliśmy o tym porozmawiać. Był czas, kiedy miałam swoje 5 minut i mogłam już coś powiedzieć od siebie, zmierzyć się z tym, jak się siedzi, wiecie, jako słuchacz, to się, a to takie proste, a to takie proste, ale jak się stanie już przed ludźmi i trzeba to powiedzieć i widzisz te wszystkie osoby i przypominasz sobie jeszcze, że pewnie w głowach można się nakręcić, że pewnie sobie myślą tak jak ja, a to takie proste, a to takie proste. To jest już inna sytuacja, kolejna umiejętność, którą zdobywasz.
Po tym momencie, kiedy przysłuchiwałam się jakimś konsultacjom, jak klient się zgodził, żebym uczestniczyła jako słuchacz, jako uczestnik taki, żeby się uczyć, to wtedy też była kolejna umiejętność, że mogliśmy jakieś zagadnienia obgadać, że teraz rozumiałam więcej tego, co się nauczyłam jako teorii, rozumiałam w praktyce. Później ja spotykałam się z klientem, a Andrzej siedział obok i po spotkaniu mógł mi powiedzieć, co mogłeś zrobić inaczej, co było fajne, na co zwróć uwagę. Tak samo było na szkoleniach, jak możesz to podciągnąć wyżej, jak to możesz zrobić lepiej. Dopiero później byłam już na tyle pewna swoich kompetencji, wiedziałam, że będę w jakichś konkretnych tematach skuteczna, że mogłam poprowadzić indywidualne jakieś spotkania, jakieś szkolenia, na których nie potrzebowałam już asysty, pomocy. I po tym następuje fajny, szczęśliwy taki moment, kiedy wiemy, że możemy uczyć innych. Bo to też to, że umiemy coś zrobić, to jeszcze jest kawałek do tego, żeby uczyć tego innych. To jest fajny taki też kolejny etap. Więc naturalne jest, że w jakiś sposób się uczymy i że ten proces nie jest tak naprawdę do przeskoczenia. Trzeba go przejść. Kolejna rzecz. Patrząc oczami pracodawcy, patrząc na to, w jakiej on jest sytuacji i czego on może potrzebować, możemy wyjść poza pewne schematy. To znaczy, ostatnio jakoś wracając ze szkoły, <clears throat> nabyłam takie oto świeczniki, o których tak naprawdę wcale nie myślałam, nie marzyłam, ale bardzo dobrze ich użyję, wiem, jak ich już użyję, jako właśnie taki przekaźnik mojej sympatii, dobrej takiej energii dla jednej z moich koleżanek. Będzie to świetny prezent, który ona później jakoś tam użyje u siebie w domu albo przekaże innym. Dla mnie to nie ma jakiegoś większego znaczenia, bo prezenty dla mnie to jest właśnie przekaźnik dobrych emocji. Młodzież sprzedawała te rzeczy. Najpierw je sami wykonali, później przywieźli gdzieś tam do szkoły i sprzedawali, bo zbierają pieniądze na jakiś wyjazd. Nie mają nie mają tych pieniędzy, więc je zbierają. Bardzo podobało mi się to, że mogli w prosty sposób pójść, poprosić rodziców i po prostu wymagać, żeby im to zasponsorowali. Oni podjęli jakiś wysiłek i to gdzieś dotknęło mnie. To było coś, co we mnie zadziałało, taki rezonans wywołało, bo ja lubię ludzi, którzy są zaangażowani. To też mnie motywuje do tego, żeby im pomagać, to mnie nakręca, to jest fajne, lubię takie sytuacje, więc bardzo chętnie kupiłam od nich te te świeczniki. I o to też czasami chodzi, ubiegając się o pracę, że pracodawcy może też zależeć na czymś, czego wprost nie widać w naszym CV. Miałam taką sytuację, pewna klientka, ona jak się przebranżawiała, to miała konkretne umiejętności, ale nie miała doświadczenia, którym mogłaby się wykazać. I jej znajoma dowiedziała się o tym, że ona chce zmienić pracę i u swojego pracodawcy poleciła ją, zaproponowała, żeby ta przyszła pracodawca wyraził zgodę na taką rozmowę kwalifikacyjną. Ona poszła, ale to, co spowodowało, że ta znajoma chciała ją w tej pracy, chciała z nią współpracować i tak ją zareklamowała, to było to, że znała jej charakter. Wiedziała, że to jest osoba, która tworzy fajną atmosferę, wiedziała, że to jest osoba, na której można polegać, że to jest osoba sumienna, że to jest osoba, z którą dobrze się pracuje. Więc czasami pracodawcy, oprócz tej skuteczności i umiejętności, zależy też na tym, żeby pracować z osobą pozytywną, która ma już taki ukształtowany charakter. I to jest wielki plus, wielki zasób wielu osób, które przebranżawiają się po jakimś tam czasie. Masz doświadczenie z poprzedniej pracy, może to nie jest doświadczenie konkretnie na tym stanowisku, ale to jest doświadczenie, które daje Ci już jakąś pozycję. To nie jest ktoś, kto świeżo skończył studia, tylko to jest ktoś, kto pracował przez ileś lat i wie, co to znaczy być pracownikiem. Więc to może być też duży atut, ale, pojawia się ale. Znowu wracamy do początku. Kiedy patrzysz tylko ze swojej perspektywy, to czasami niektórych zasobów w ogóle nie dostrzegasz, na niektóre nie zwracasz uwagi i trudno się z nimi przebić. Takie zasoby to jest jakby za mało, ale kiedy patrzysz pod kątem pracodawcy, tak jak on może patrzeć na tą sytuację, to już jest większa szansa, że nawet w CV ujmiesz je w inny sposób. W taki sposób, który można odczytać jako coś, co będzie atutem, coś, co sprawi, że pracodawca jest w stanie w pewien sposób zainwestować w Ciebie, ryzyko to jest już jakaś taka inwestycja, zaryzykować, przyjmując Cię na stanowisko, nawet jeśli nie masz doświadczenia dokładnie w tej pracy, tak? Ale potrafisz wykazać te umiejętności, więc to jest kolejna taka rzecz. I na koniec przeczytam Wam właśnie historię, w której pewien chłopak świeżo po studiach składał oferty do wielu różnych firm i otrzymał kolejną odmowną odpowiedź. Co zrobił? Napisał do tej firmy maila. Szanowny panie, uprzejmie dziękuję za pańską wiadomość z 30 maja. Po głębokim zastanowieniu z przykrością muszę pana powiadomić, że nie jestem w stanie zaakceptować braku propozycji pracy w państwa przedsiębiorstwie. W tym roku miałem wyjątkowe szczęście do zbierania odmów. Otrzymałem ich zaskakująco dużo. Jestem przekonany, że zrozumie pan i znalazłszy się w tak różnorodnej i obiecującej grupie kandydackiej, nie mogę przyjmować wszystkich odmów. Dlatego uważam, że odmowa firmy, mimo jej wyjątkowych kompetencji i bogatego doświadczenia w odrzucaniu kandydatów, nie wychodzi naprzeciw moim obecnym potrzebom. Wobec tego zamierzam podjąć zatrudnienie w Państwa firmie w drugim tygodniu czerwca, tuż po moim ostatnim egzaminie uniwersyteckim. Oczywiście liczę, że niedługo będziemy mieli okazję się spotkać. Z życzeniami powodzenia w odmawianiu przyszłym kandydatom i z poważaniem. Tak to poruszyło tego pracodawcę, że umówił się na rozmowę z tym człowiekiem. Pomyślał, okej, może to nie jest to, o czym myślałem na początku, ale ja i tak muszę poznać tego człowieka i tak muszę się przekonać, kto to jest. I podjął to ryzyko, żeby zatrudnić tego chłopaka. Ten chłopak pracował tam u nich w firmie. Ten pracodawca po latach wspomina to jako coś fajnego, zabawnego i jako coś, co było mu tak naprawdę potrzebne i to była inwestycja, która się zwróciła. Ja życzę Ci tego, żebyś była kreatywna w szukaniu pracy, żebyś była aktywna w szukaniu pracy, w patrzeniu też od strony pracodawcy na to, jaką możesz wnieść korzyść do jego firmy. Jeśli interesuje Cię też ten temat właśnie tu, który omawiałam, jeśli chodzi o zasoby, to polecam Ci moją książkę, którą teraz wszędzie reklamuję, moją książkę Bliżej siebie, bliżej marzeń. W niej znajduje się rozdział, w którym omawiam zasoby. Tam możesz w taki sposób za pomocą poszczególnych ćwiczeń możesz spojrzeć na swoje zasoby, może właśnie pod kątem takim, żeby nie patrzeć w sposób tylko taki subiektywny, co Tobie się wydaje, ale bardziej obiektywny, coś, co może wtedy odkryjesz coś, co jest też istotne właśnie dla przyszłego pracodawcy. Polecam Ci tą książkę, zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału, do odwiedzania mojego bloga bożenaburzyńska.pl. Powodzenia!